siedem godzin.
Jeśli wam, wam to nie odpowiada kibicom, <laughs> nie widzę z tym problemu.
Maćku, troszkę nie tak wyobrażaliśmy sobie ten mecz po tych pierwszych dwóch setach. Czy wiecie, co się stało?
No na pewno zaczęliśmy bardzo dobrze, bardzo dobrze weszliśmy w to spotkanie. Raczej przeciwnik nic nie mógł, nie mógł zrobić. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co się stało. No na pewno zespół z Rzeszowa zaczął e, dużo lepiej grać. My dalej, uważam, prezentowaliśmy dobrą siatkówkę. Może w niektórych momentach zabrakło, zabrakło mocy tego przysłowiowego prądu. No i w zasadzie to tyle. No, gratulacje dla, dla drużyny z Rzeszowa. E, po prostu może, może mieli więcej, więcej siły w tym meczu.
Czy to troszeczkę jeszcze mm, taka, takie poczucie, które, które macie po zdobyciu Superpucharu, po tym ciężkim meczu w Zawierciu, czy to jeszcze gdzieś was, w, w was siedzi e, to zmęczenie?
To na pewno terminarz nas nie rozpieszcza. Aktualnie gramy, gramy co trzy dni, dalekie wyjazdy, na pewno nie czujemy się w stu procentach świeżi. Natomiast no, każda z drużyn też, też ma swoje problemy, musimy się temu przeciwstawić i, i musimy dalej pracować, aby, aby, abyśmy w końcu wygrywali.
Maćku, pytanie od kibiców. E, dlaczego takie białe buty, a nie na przykład żółte?
A nie wiem, no to akurat, akurat takie się podobają. Może czas na zmianę, jeśli, jeśli wam, wam to nie odpowiada kibicom. <laughs> Nie widzę z tym problemu. Zastanowię się nad tym i może spełnię wasze życzenie.
A jakie ty byś wybrał ulubiony kolor twój?
No, myślę, że właśnie ten biały jest ulubiony, jeśli chodzi o buty. Także na razie przy nich zostaję.
Czy to oznacza, że Maciek Czyrek dzięki tym właśnie butom wyżej skacze?
<laughs> Myślę, że nie, myślę, że nie. Nie ma to znaczenia.
Powiedz, czy wiesz, kto to jest Brejdak?
Tak, to jest brat.
Brat. A wiesz, czy w Lublinie jest Starówka, czy Stare Miasto?
Eee, Stare Miasto? Czy, no to, to nie jest to samo?
No, w Lublinie nie. A teraz y, ostatnie trudne pytanie.
A co, czyli jak jest?
E, Stare Miasto.
Stare Miasto? Stare Miasto, no czyli dobrze, dobrze podpowiedziałem, dobra.
To? Dobrze powiedziałeś.
Okej.
Ostatnie takie trudne pytanie na dzisiaj to będzie, y, co to są ciapy?
Ciapy? To są chyba e, takie klapki do, jakby klapki, pantofle do domu. Takie kapcie, kapcie, dokładnie.
Kapcie. W Rzeszowie się mówi pantofle.
Tak, tak, tak. A znaczy wiedziałem, miałem to przed oczami, ale źle to nazwałem.
Y, Marcin, ileś godzin śpi siatkarz? Tak jak ty.
Eee, po wygranym siedem godzin.
Po wygranym meczu. A po przegranym?
siedem <laughs> godzin. Nie, no myślę, że jakoś się to nie różni. Zawsze emocje na pewno, czy po, po wygranym, czy po przegranym meczu są duże, ale no na pewno po przegranym meczu troszeczkę ciężej jest zasnąć, bo, bo człowiek analizuje, co można było zrobić lepiej, ale, ale myślę, że podobnie. Myślę, że czy po wygranym, czy po przegranym to, to u mnie wychodzi to na to samo.
Kto pomaga? Rodzina?
Rodzina pomaga, najgorzej jest po wyjazdowych meczach, wtedy jest ten, ten sen bardzo taki zachwiany i, i nie jest, yy, że tak powiem, stabilny, bo, bo troszkę w autokarze, potem wracamy, troszkę w domu, więc wtedy jest problem. Natomiast po, po, po meczach domowych na pewno rodzinka i przytulić się tutaj do żony, do córy, do pieska i, i wtedy dużo łatwiej zasnąć.
Ostatnie pytanie. Co będzie dzisiaj, jutro na śniadanie rano?
Oj, kurczę, jajecznicę może zrobimy tutaj z córą. Z jajecznicy jakieś jajko zrobimy.
Kocham cię, w moim sercu zawsze jest nasz klubowy L K P S.
Fine.
Czasy, a tamten sezon był na tyle pozytywny, że...
Ci ho messo tutta la notte.
Che bello!
Aspetta, aiuto.
Cosa succede qua? Come...
Aspetta.
Ok.
Ok.
Grazie!
Oh.
Lukluk z Lublina, to mistrzowska jest drużyna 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 Lukluk z Lublina.